Cześć, witam Was nrgeek w kolejnym odcinku To Było Grane i dzisiaj mam dla Was, no, trzeba przyznać, że całkiem niezłego białego kruka. Nie jest on może na poziomie big boxowej wersji Neverhood, ale gra jest też bardzo poszukiwana. Jeżeli jest, no to chodzi za konkretne pieniądze i jest to gra Dreamweb. Prawdopodobnie wielu z Was o tej grze nigdy nie słyszało. Została ona wydana m.in. oprócz PC-ta na Amigę, chociaż na Amidze oczywiście nie była to wersja Toki, co jest oczywiście tutaj tą nalepką, że wszystkie dialogi są mówione. Dreamweb jest grą nawiązującą do popularnego nurtu w latach 90., trzeba przyznać, że on był dosyć popularny, czyli cyberpunk. I w pewien sposób można powiedzieć, że grając tą grę miałem pewne skojarzenia chociażby z Blade Runnerem. Niestety były to takie, powiedzmy, bardziej skojarzenia estetyczne, bo sama gra jest troszkę mniej taka fantastyczna w stosunku do samego Blade Runnera. Gra jest przygodówką, jednakże z paroma ciekawymi elementami, z paroma błędami deweloperskimi, a jakże, i z
Her framed eyes and bended arms half closed and the covers pulled tightly around her. Her dark hair spilled down on her forehead and slipped fanning her face.
taką dosyć lichą motywacją głównego bohatera. W grze wcielamy się w Ryana, który ma takie sny dziwaczne. W tych snach pojawia mu się jakiś mnich, który mówi, że siedmiu złych chce wprowadzić na świecie chaos i prosi go, aby tych 7 osób zgładził. I Ryan na kanwie tego snu mówi: dobra, to ja biorę, kupuję pistolet i zabiję tych ludzi, których mi kazałeś zabić w moim śnie. Muszę przyznać, że samo to zawiązanie fabuły i motywacja jest <laughs> tak licha, że czasami się zastanawiałem, że facet się godzi zabić 7 osób, bo mu się przyśnił jakiś mnich. No okej, nie? No ale dobra, wtedy było trochę inaczej. W latach 90. takie fabuły to się łykało jak pelikan, jeszcze wow, jaka fabuła, jak w ogóle jaka motywacja, super, to nie jest to tamto. <laughs> Także dzisiaj się już trochę na to bardziej patrzę, bo faktycznie deweloperzy wiele przykładają uwagi do fabuły i motywacji bohatera i to wszystko musi być logicznie ze sobą powiązane, jakoś umotywowane. No wtedy działało trochę to na innych zasadach. Jeżeli przyjrzycie się grafice, zapewne wrzuci Wam się automatycznie analogia do popularnego Hotline Miami. I chociaż to nigdy nie zostało potwierdzone, faktycznie wydaje mi się, że Hotline Miami było silnie inspirowane Dreamwebem.
Począwszy od charakterystycznego rzutu, czyli widoku z góry, poprzez brutalność, bo w grze faktycznie te 7 morderstw, które wykonuje Ryan, są niesamowicie brutalne i krwawe. I w pewien sposób myślę, że może nawet były wzorowane na te brutalne morderstwa właśnie w Hotline Miami. Do tego dochodzi bardzo fajna cyberpunkowa muzyka, troszkę przypominająca mi tą muzę z Deus Exa. Oczywiście tutaj analogii z Hotline Miami raczej być nie może, bo tam mieliśmy takie te muzyczki syntezatorowe z lat 80., ale sama fabuła też, sama ta motywacja i działania głównego bohatera troszkę też mi przypominała Hotline Miami, ponieważ w Dreamwebie nie do końca wiemy, czy faktycznie nasz główny bohater działa na prośbę tych tajemniczych mnichów z jego snu, czy raczej to wszystko się dzieje w jego głowie. Zakończenie jest, powiedzmy sobie szczerze, mocne i zostawia miejsce na własną interpretację. Także sam możesz się zastanawiać, czy to faktycznie dzieje się naprawdę, czy tylko dzieje się w głowie Ryana. Gra oczywiście w odróżnieniu od Hotline Miami, który był taką powiedzmy strzelaninką zręcznościową, tutaj mamy oczywiście typową przygodówkę. No i tutaj zaczniemy od tego, że gra jest absurdalnie trudna. Nie wierzę, że ktokolwiek skończył tą grę bez opisu. Nie wierzę w to, bo to jest niemożliwe. Dlaczego? Gra jest chyba jedyną grą, w której możesz właściwie zebrać wszystko, co widzisz na ekranie. Dochodzą do tego takie absurdy, że Ryan wchodzi do swojego pokoju i leży jedzenie na tacy i sztućce. Możesz podnieść każdy ze sztućców, możesz podnieść jedzenie, możesz podnieść tacę, na której leżało jedzenie. Dodatkowo na ziemi leży groszek, który spadł z tej tacy, więc ten groszek też możesz podnieść i wrzucić do swojej kieszeni. Ilość rzeczy, które można zebrać, jest absurdalna, a w grze wykorzystujesz może z 5% tego, co zbierzesz. Druga rzecz, masz określoną ilość miejsca, więc tak naprawdę nie możesz wszystkiego zbierać w nieskończoność. W pewnym momencie masz pełną kieszeń i musisz pewne rzeczy wyrzucać. I tu jest kolejny problem. Często możesz wyrzucić rzeczy, które są ci potrzebne do dalszej rozgrywki, a możesz je wyrzucić w miejscu, do których już potem nie będziesz mógł wrócić. Więc często, zdarzyć się może taka sytuacja, że zbierzesz jakiś przedmiot, wyrzucisz go w miejscu, do którego nie możesz wrzucić, a on będzie potrzebny na przykład przy końcu gry i już jesteś ugotowany na cacy. I niestety te błędy są dosyć konkretne. Kolejna rzecz, gra wykorzystuje tak zwany pixel hunting, czyli szukanie obiektów, które mają wielkość jednego piksela. Gra, ponieważ jest bardzo obfita w detale, co zresztą widzicie na ekranie, szukanie niektórych elementów jest, no lekko mówiąc, trudne. Dodatkowo autorzy w lewym dolnym rogu dali taką lupkę, więc w momencie, kiedy najeżdżamy na coś naszym kursorem, tam się pojawia powiększenie, żeby łatwiej można było trafić, ale wierzcie mi, że to w ogóle nie pomaga. Ja grałem, co prawda, przyznaję, grałem w grę z opisem, bo jakbym grał bez opisu, to pewnie za 10 lat bym tego filmu nie nagrał. I często miałem takie sytuacje, że czytałem w opisie, wiem, co mam zrobić, wiem, że ten przedmiot jest w tej lokacji, ale ja go nie mogę znaleźć. Więc szukam tym kursorem na lewo i prawo i nie mogę go w ogóle znaleźć. No to po prostu jest... A teraz pomyślcie, że gracie w to bez opisu. Przy czym w pierwszej lokacji macie do zebrania sprzęt, rzeczy, które możecie zebrać, jest około 20-30, z czego potrzebny jest Wam tylko jeden. Także jeszcze trzeba założyć, które rzeczy będą Ci potrzebne w dalszej części rozgrywki, a które nie. No całkowity absurd. Gra, ponieważ została wydana w 93 chyba roku, o ile dobrze pamiętam, została potem oczywiście wydana w 94 została wydana wersja Toki, czyli ta wersja z dodaną mową. Wcześniej grałem w tą grę, co prawda na Amidze u Arka, ale jakoś ta gra nam nie pykła za bardzo. Po części dlatego, że nie za dobrze znaliśmy angielski, więc gra była dla nas całkowitym nie rozumieliśmy jej zupełnie. Druga rzecz, były jakieś błędy w opisie, które uniemożliwiały dalsze przejście. Nie wiem, o co chodziło, czy właśnie wyrzucało się przedmiot, którego się nie powinno wyrzucić, czy coś takiego. I gra w którymś momencie żeśmy się blokowali i nie dawało się dalej przejść. Dzisiaj grałem oczywiście w wersję Toki, czyli w wersję na CD, która umożliwiała nam odsłuchanie większej części dialogów. I muszę przyznać, że te dialogi jak na 94 rok wypadły naprawdę dobrze i nie są one sztuczne, słucha się ich przyjemnie i muszę przyznać, że to jest bardzo fajnie to wyszło. Podoba mi się podejście do grafiki. Jest ono dosyć niespotykane w grach, taki widok całkowicie od góry, ale tutaj się sprawdza i muszę przyznać, że te niektóre lokacje naprawdę robiły na mnie wrażenie, a szczególnie robiła na mnie wrażenie, słuchajcie, animacja pikselowa, gdzie na przykład te animacje tych mordów, tych niektórych osób są naprawdę niesamowicie brutalne, flaki w ogóle latają, urwane ręce, ale jest to bardzo fajnie zanimowane. Jeszcze mała ciekawostka. Dreamweb jest pierwszą grą, mainstreamową grą oczywiście, w której występowała nieocenzurowana scena seksu. Oczywiście ta scena seksu wyglądała jak wyglądała, pokazana całkowicie od góry oczywiście, ale w tamtych czasach wzbudzała ona spore kontrowersje, na tyle, że w pewnym momencie osoba, która uprawia seks, leży na łóżku z gołym pindolem, który tam ma tam <laughs> wielkość 2 pikseli.
Ale <coughs> spowodowało to, że pojawiła się też wersja cenzurowana. I w wersji ocenzurowanej osoba, która uprawiała seks, leży w czarnych majtach. Także no to już wtedy coś takiego było. Jest też to jedna gra, która pojawi się oczywiście w top 10 gier z gołymi pindolami, ponieważ tutaj pierwszy raz coś takiego w grze pokazano, jak właśnie pindol, także no to jest coś. Oczywiście mówimy o grach mainstreamowych, bo tych wszystkich jakichś tam grach indie pewnie te rzeczy pojawiały się, mogły pojawiać się wcześniej. Ciekawa natomiast w grze jest zawartość pudełka, nawiązująca troszkę do zabezpieczenia antypirackiego i zaraz Wam o tym powiem. Samą grę dostajemy w takim czarnym, tekturowym pudełku, bez żadnych napisów. W środku po kolei, oj, oj, ale tu mam tych rzeczy różnych. Pudełko z takim logiem Empire. Mamy informacje na temat CD, jak instalować i tak dalej. Mamy wygraj free software za 100 funtów, jakaś reklama. Mamy tutaj jakąś taką karteczkę, która, co to jest? Aha, że trzeba stworzyć najpierw folder, żeby grać. No, jakiś tam powiedzmy błąd, który powstał podczas instalacji. Mamy oczywiście user guide, czyli manual czarno-biały, bez właściwie żadnych rysunków i zdjęć, omawiających mniej więcej interfejs i podstawowe informacje. No i przechodzimy do najfajniejszej części. Dostajemy do tego książkę. Nazywa się to Diary of Madman. I jest to, można powiedzieć, taki pamiętnik, dziennik szaleńca, napisany, zobaczcie, napisany właśnie tak, jakby było pisane to odręcznie, z naprawdę czasami, zobaczcie, bo to jest tak jakby pokazane, że ta osoba coraz bardziej popada w szaleństwo. To widać na przykład tutaj, gdzie zmienia się charakter pisma i czytając to mamy jakby, widzimy, co się dzieje w głowie tego szaleńca. Nie będę mówił, kto jest tym szaleńcem, bo to też jest tutaj, znaczy no, główny bohater, no to <laughs> jest oczywiste, ale pokazuje właśnie, wprowadza nas w fabułę i co się dzieje w jego głowie. Tutaj właśnie mamy tą informację, że te wszystkie rzeczy, które mówią ci mnichowie, zabójstwa, to wszystko się dzieje w jego głowie, w jakimś zwichrowanym umyśle. Ale tak jak powiedziałem, gra posiada też parę fajnych informacji, tak zwanych zabezpieczeń przed piratami. Na przykład w grze w którymś momencie siadamy przed komputerem.
Logujemy się na swoje konto, oczywiście musimy wiedzieć, jak się zalogować i gra pyta nas o hasło. I to hasło znajduje się właśnie tutaj, w tym dzienniku szaleńca. Także przed grą trzeba przeczytać tą książkę, aby właśnie zdobyć dodatkowe informacje, które pomogą Ci w grze. To jest w ogóle niespotykana rzecz, ale trzeba przyznać, że bardzo fajna. I niektóre rozwiązania niektórych zagadek, co trudniejszych zagadek, są właśnie tutaj w tym manualu. Niespotykana rzecz, ale trzeba przyznać, że fajnie to ze sobą współgra. Gra i dostajemy właśnie tą książkę, ten dziennik szaleńca, który warto sobie przeczytać, żeby poszerzyć swoją wiedzę nie tylko o świecie i o głównym bohaterze, ale też znaleźć pewne rozwiązania co trudniejszych zagadek. Bardzo fajny pomysł, przyklaskuję takim pomysłom, niewiele gier się na takie rzeczy decyduje. W większości gier tak zwane copy protection polegało to na tym, że albo podaj wyraz z określonego wiersza, z określonej strony określonego akapitu, albo tak było na przykład w Robbo, albo na przykład w Tajemnicy Statuetki wydrukowanie setek kodów czarnym tuszem na pomarańczowej stronie, przez co nie można było tego nigdy skserować. To też było jakieś rozwiązanie, ale tutaj copy protection jest jakby integralną częścią gry i to jest fajne. To muszę przyznać, że to naprawdę fajnie, bardzo fajnie się sprawdziło i samo czytanie to sprawiło mi masę przyjemności, zwłaszcza że rozbudowywało moją wiedzę o całym świecie gry, jak i o samym bohaterze. To jest absolutnie mistrzostwo świata. No i oczywiście dostajemy grę Dreamweb. Najczęściej grę na eBayu, na innych tego typu portalach kupicie właśnie w tej formie, tylko samo pudełko Jewel Case właśnie z grą. Wersja big boxowa jest bardzo rzadko dostępna, aczkolwiek no, można ją od czasu do czasu zdobyć. Dostajemy też tutaj taką, słuchajcie, karteczkę w płycie. Zobaczcie, taki fajny, rozkładany jakby plakat, nawet z drugiej strony mamy coś takiego. Grając tą grę, cały czas miałem właśnie wrażenie, że gra była ogólnie przygotowana na komputery Amigę i dopiero potem skonwertowana na komputery PC. I to uczucie nie opuszczało mnie aż do końca całej rozgrywki. Tak jak wspomniałem, gra jest bardzo krótka. Jeżeli gracie z opisem, uda Wam się ją skończyć w 2 godziny. Nie za dużo, ale musicie wiedzieć dokładnie, co robicie. Podoba mi się zdecydowanie grafika, podobała mi się animacja, sugestywne sceny mordów, które są niesamowicie brutalne. Aczkolwiek gra, trzeba przyznać, że oprócz tych niewielkich, króciutkich animacji jest dosyć statyczną grą, co jednym może się podobać, innym nie. No, to już od Was zależy. Ogólnie, czy polecam dzisiaj sięgnąć po Dreamweba? No cóż, to jest dosyć trudne pytanie, ponieważ to jest gra, po pierwsze, których nie za wiele Wam się uda zagrać, tego typu tytułów w takiej estetyce adventure'u. Właściwie to chyba Dreamweb jest jedyną grą adventure, której widok jest całkowicie od góry. Ma całkiem niezłą muzykę, całkiem niezłe te animacje. Bardzo wysoki poziom trudności, jeżeli gracie bez opisu.
I całkiem idiotyczne rozwiązanie, szczególnie to, że możesz wszystko zebrać, tak? To jest, powiem wam, absurd. Na przykład nasz główny, jeszcze wam powiem taki przykład, nasz główny bohater jest ubrany, ma kurtałę, koszulkę, trampki, okulary, wszystkie te rzeczy są w kieszeni. I na przykład trampki to nie, że trampki para, tylko każdy osobny trampek zajmuje jedno miejsce w naszej kieszeni. I każdą z tych rzeczy możesz zdjąć, tak? <laughs> Możesz wyrzucić koszulę albo coś takiego, no po prostu no absurd. Pewnie starano się po prostu, żeby to było jak najbardziej realistyczne, ale nie do końca w mojej opinii to wyszło, bo częściej to frustruje i przeszkadza w rozgrywce niż miałoby być takim wow, ale to realistyczne, nie? Częściej to masz jednak wrażenie, że trochę tutaj autorzy przekombinowali z tym wszystkim, ale jeżeli przymkniesz na to oko, to jest całkiem fajna historia z dość słabą motywacją, ale z bardzo mocnym zakończeniem.
Eaton is neck deep in bathwater and foam bath.
I jeżeli chcecie zagrać, polecam przed grą przeczytać ten dziennik szaleńca, który fajnie wprowadza w rozgrywkę,
Her eyes are half closed as she relaxes into her body. I got the sack.
rozwija całą tą fabułę, rozwija wasze informacje na temat postaci i to fajnie ze sobą współgra. To jest właśnie mistrzostwo, że to razem ze sobą współgra. Kiedyś nie było czegoś takiego jak żeby robić intra, które trwało 15 minut z wprowadzeniem, albo jakieś tutoriale, które wprowadzają.
He's my friend.
Kiedyś korzystało się z bardziej tradycyjnych metod, czyli no właśnie książka, której sobie albo czasami w manualu, najpierw czytałeś manual, miałeś tam podstawowe informacje o bohaterach, o świecie gry i dopiero zasiadałeś do gry.
I've just got to sort this out on my own.
Dzisiaj mamy oczywiście to już wszystko jakby skumulowane w grze, które lepsze, no cóż, wydaje mi się, że dzisiaj mało kto by chciał czytać Dziennik Szaleńca, także chyba to lepsze jest rozwiązanie, że macie już wszystko w grze skumulowane i często uczycie się o samych postaciach i o całym świecie gry, grając właśnie w ten taki trening, czy też ten tutorial podstawowy na samym początku, który was wprowadza w arkana samej rozgrywki. No wtedy korzystało się troszkę z innych rozwiązań, niekoniecznie gorszych. Myślę, że bardziej kombinowano, żeby to jakoś było ciekawe i żeby łatwiej to było przyswajalne. No ale cóż, wymóg czasów. Dzisiaj czegoś takiego raczej, raczej nie do pomyślenia. Niemniej dla wszystkich fanów przygodówek i cyberpunka zdecydowanie warto polecić. Dla osób, które są zaciekawione, to widzicie na gameplayach, tak? Bardzo podobna grafika do Hotline Miami, chociaż gra z zupełnie innego nurtu. No, mnie się podobało w każdym razie. Ja muszę przyznać, że mi się podobało, chociaż motywacja bohatera była strasznie głupia. Ale jeżeli na to się przymknie oko, to gra jest całkiem, całkiem niezła. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się do następnego. Cześć!